Siemanko wszystkim, z tej strony Mati i dzisiaj będzie retransmisja kolejnych bitew w Moskwie. I teraz tak, jaka jest sytuacja? Co to jest taka, że walczymy teraz o Kreml, o dominację nad Kremlem, 2v2. My plus CFV kontra UN razem z T01, czyli serwer 14 na serwer 27 i serwer 21. Ogólnie przyjaciele T01 i UN wiedzą, że teraz jest nasza pora bardziej aktywna, więc pozałączali sobie ochronę na spalanie. Ona się teraz spalała przez 4 godziny zamiast przez niecałą godzinkę. Co u nas się tutaj dzieje? Udało nam się tutaj przez godziny poranne podbijać terytorium. I teraz nadszedł czas, w którym troszeczkę się obudziło T01 i próbuje kontratakować oraz zdobywać nasze terytorium. Nie wiem do końca, czy te bitwy będą trwały cały dzisiejszy dzień, czy jeszcze jutro. Na razie są te walki, więc bawimy się jak najlepsze. Ogólnie mnie tam wysadzono 2 czy 3 razy. Jestem ogólnie graczem o małej sile bazy, więc tam nie ma problemu, żeby takie podjechały pode mnie jednostki z siłą 40 milionów i mnie wysadziły. Czym jest problem? Problem jest taki, że T01 jest starszym serwerem niż my i mają przeważnie gracze od nich więcej o 50-60 milionów siły, dlatego musimy kombinować inaczej, żeby z nimi walczyć, a zwłaszcza tacy gracze jak ja, czyli tam free to play. Słuchajcie, mają tutaj graczy, którzy mają często gęsto powyżej 35-40 milionów siły i z nimi się naprawdę ciężko gra. O, Lord Pukacz, nasz Polak z CFV, teraz ładnie walczy. Pokibicujmy mu, może uda się wysadzić tą bazę. I patrzcie, to 38 milionów, nie ma tu ani jednej artylerii, tylko same, a przepraszam, jest jedna artyleria. To takie bazy do 150 milionów to są wysadzane, nawet do 180 milionów są wysadzane bezproblemowo. Wydaje mi się, że MB boją się atakować bazy powyżej tak 250 milionów, wolą mieć wtedy wsparcie właśnie albo kilku grup MB, albo przynajmniej z dwóch grup artylerii. Tutaj wam troszeczkę potransmituję te walki, bo czemu by nie, to jeszcze w prawym lub lewym górnym rogu będą pokazywane też walki z poranka i w ogóle. Z T01 też gra paru Polaków. Chłopaki też są dobrymi wyjadaczami. Mają silne jednostki. No ale może uda nam się chociaż troszeczkę tutaj ich pchnąć.
Bo pewnie w późniejszych porach nasi pójdą spać, a oni tutaj będą jeszcze szaleć, więc wtedy my będziemy odpalać te spowolnienie, palenie wiosek, żebyśmy mieli jakąkolwiek przewagę. O, patrzcie, ten ADH VH, gracz z T01, skubaniec, nie dość, że ma 2 czy 3 MB po 40 milionów siły, to jeszcze ma właśnie jednostki powietrzne na poziomie 40-45 milionów. W ogóle T01 ma bardzo dobrą organizację tych myśliwców w powietrzu i oni potem nas niszczą tymi bombowcami swoimi, dużo obrażeń nam zadają, a my przez to, że jesteśmy tym serwerem o 10 miliardów słabszym w moc, to, przepraszam za takie siąkanie, ale niestety choroba nie wybiera. To przez to, że mamy 10 miliardów mniej siły, więc nasze jednostki powietrzne są o wiele słabsze i przeważnie przegrywamy w walkach powietrznych i tu jest ich siła w tym wszystkim. No mam nadzieję, że uda nam się w jakimś większym czasie dogonić ich pod tym względem myśliwców. Będą na pewno reorganizacje u nas w sojuszu, zwłaszcza że część graczy, to jest też bardzo fajna wiadomość, część graczy z serwera 23, 25 i 28 przechodzi do nas i na Kair będziemy mieć taką dość mocno wzmocnioną ekipę. I są to bardzo dobrzy gracze na poziomie od 300 milionów nawet do 400. Część też graczy jest na poziomie 200 milionów, więc mam nadzieję, że będzie nam się mega dobrze grało. U nas część graczy raz, że jest AFK, nie grają, bo nie wiem, sprawy rodzinne czy coś, to my możemy takich wtedy graczy podmieniać. I również mamy też wolne miejsca, około tam 15 czy 20 mieliśmy w ogóle wolnych miejsc od samego początku i tam jakieś subkonta po prostu powchodziły, abyśmy mogli ewentualnie zdobywać tylko punkty reputacji sojuszu, żeby nie bylibyśmy tak bardzo stratni. No i patrzcie, tutaj ten AD, VH 1 medium 38, przepraszam, drugi prawie 30 milionów. On takie jednostki to on sobie zjada. I takich graczy jest tutaj bardzo dużo, bo to nie jest, to on jest chyba jednym z topowych graczy z T01. Tak jak u nas 456, który no niestety teraz robił sobie przerwę, ale z tego też mamy dobrą wiadomość, że on też wraca na Kair raczej, może mam nadzieję, że na dłużej, bo jest to gracz, który zmienia przebieg wojen i przebieg bitew dość, dość znacząco. No słuchajcie, tutaj potyczki są w ogóle, to nie jest tylko tak, że tutaj są potyczki robione, bo też chłopaki z CFV bronili naszej prawej flanki i oni się z UN-em mocno żarli. UN został wyparty częściowo. Teraz chyba dopiero powrócił, tak. Teraz tutaj powrócił. Zaraz sprawdzę.
Oho. O, tutaj są jakieś walki znów. Na naszej lewej flance. Czyli na ich lewej, naszej prawej. No UN na szczęście nie ma aż tak tylu graczy co T01 z tymi 40 milionami jednostek. Oni bardziej mają te jednostki zbliżone tak powiedzmy, że do nas takie 20-25 milionów. Czyli ja mówię tak o większości sojuszu. Nie mówię o tych topowych graczach. I teraz co tu jeszcze będzie? Krem standardowo. Krem jest chyba w ogóle pod nas, tak? Pod nas jest na razie zdobyty. No i te walki tutaj będą długo dzisiaj trwać, coś czuję. O, całą noc i cały... Nie wiem, czy jutro będzie, czy my walczymy do jutra, czy coś. Tutaj chłopaki widzę, że ładnie też bronią naszego terytorium, żeby się nie zostało spalone. Bo to jest dość, dość ważne w tym momencie. O, T01, czyli nasz team, nasz topowy gracz. Ogólnie ma bardzo dobre bombowce. Tyle, że nie jest chyba tak aktywny jak 456. Po prostu nie ma tyle czasu na grę. I co jakiś czas do nas skakuje i nas wspiera. Jakby nie patrzeć, no to jest to nasz topowy gracz. O, i teraz czekajcie, czy ja mam, może uda mi się tutaj, bo chłopaki pewnie będą dobijać bazy. A patrzcie, baza, 165 milionów siły. Liczymy sekundy. 10 sekund może będzie, tak, no około 10 sekund cała baza wyparowała. To jest baza, która ma 60 prawie milionów siły więcej ode mnie. Ona wyparowała. Tutaj nie ma ani artylerii, to są tylko czołgi MB i trochę helikopterów. I mam nadzieję, że właśnie deweloper wpadł na taki genialny pomysł, że albo znerfić te obrażenia z tych czołgów kontra baza, albo zwiększyć o, nie wiem, 200-300 milionów wytrzymałość bazy. Bo te bazy teraz są nic nieznaczące, są takie papierki. Tylko bazy powyżej 250 milionów, które potrafią... No, wydaje mi się, że taka grupka nie zaatakowałaby bazy, która ma 250 milionów siły, ponieważ tam już są odpowiednie jednostki, które potrafią niszczyć takie coś. Ale patrzcie, co tu się dzieje. 190. Miał troszeczkę życia. Naszemu graczowi z nickiem tutaj 006 nawet nie ubito ani jednej jednostki. On by to pewnie sam nawet wysadził. Patrzcie, co tu się dzieje. To jest po prostu miazga, jaka tutaj jest serwowana w momencie, kiedy te czołgi MB mają powyżej 30 milionów siły. No i tutaj lotnictwo nas oczywiście męczy.
No bo nie mamy tak dobrze wyszkolonego lotnictwa jak T01. No są to gracze, co grają pół roku dłużej pewnie niż my, więc siłą rzeczy, no jak baza ich średnia ma po 56 milionów więcej, no to ta moc gdzieś musi być ukryta i ona jest częściowo właśnie w tych samolotach. To trzeba chłopakom przyznać, że dość dobrze sobie radzą w tych walkach powietrznych. No a takie bazy, co mają to 180 milionów siły, mają te 10%, to są do zjedzenia. No. Słuchajcie, jeżeli macie w ogóle ochotę na jakiś filmik, żeby coś dla was specjalnego nagrać, macie jakieś, nie wiem, problemy z czymś albo nie wiecie do końca, to piszcie pod komentarzami tego filmu lub każdego innego, na co macie ochotę, bo czasami ja widzę, że niektórzy gracze, jak dostaję po parę wiadomości o podobnej treści, to ja potem staram się nakręcać takie filmiki, czy właśnie jak była zmiana tego serwera, czy zmiana miasta, bo tam właśnie, zwłaszcza początkowi gracze mają z tym problemy, ale to jest standardowo, no to nikt się tutaj nie urodził wybitny i każdy musi przegrać x albo x set tych godzin, żeby tutaj sobie wszystko to poogarniać, poukładać na spokojnie, nie? Ja też, kurde, nie byłem od razu graczem, który wszystko wiedział, tylko musiałem poświęcić bardzo dużo czasu swojego prywatnego, żeby raz poczytać dokładnie w tej grze o co kaman, pooglądać filmiki. Jeszcze jak tutaj nie było takiego kanału, jak ja wam tutaj daję, to sobie oglądałem właśnie jakieś zagraniczne kanały. Niestety te zagraniczne kanały też nie wszystkie są po angielsku i ci też inni gracze, tacy topowi, czyli głównie Azja, no to ja tam niestety nic nie rozumiałem, co koledzy mówili, a pewnie mieli też coś ciekawego do powiedzenia, bo jak transmituje ci gracz, co ma tam 300-350 milionów siły, to to znaczy, że coś nie coś o tej grze na pewno wie, ale przez to, że nie jestem poliglotą, to nie mogłem kurde go zrozumieć i tylko wywnioskowałem to, co on tam pokazywał czasami na obrazkach. No. Dobra, słuchajcie, no to mniej więcej wiecie, jakie tutaj są walki przebiegają. Nie będę wam tutaj cały czas tego transmitował. Chciałem, żebyście zobaczyli, jaka jest sytuacja teraz na froncie. Ogólnie Moskwa ta jest bardzo śmieszna z tego względu, że tutaj, powiem wam szczerze, połowę czasu to były traktaty pokojowe i pewnie dlatego część graczy też z naszego sojuszu już nie walczy, bo myśli, że będzie pokój do końca. Tu nie zawsze wszyscy się logują cały czas. No zabawna jest ta Moskwa, mam nadzieję, że kolejny typowo Kair będzie całkiem inny i będziemy mogli troszeczkę bardziej się wykazać. Dobra, z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!